U większości osób, ze względu na modę, która jest w dzisiejszych czasach, widać, że jest coś takiego, że aj, może robię za dużo, aj, za duża objętość, a może to ludzie się boją, że robią za dużo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów przy sztandze.
Maciej Pietrewicz.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj porozmawiamy o kolejnym systemie treningowym. E, ostatnio rozmawialiśmy sobie o full body workout, to dzisiaj takie zupełnie przeciwieństwo, czyli zróbmy sobie normalnego splita.
Splita.
Tak.
Co myślisz o splicie?
E, słuchajcie, no, jakbyście tak się troszeczkę zazębili bardziej jakby w trening e, tych takich osób bardzo zaawansowanych, gdziekolwiek tam, chociaż wiem, że teraz jest tam trochę tych systemów też popularnych, ale jakbyście tam sobie spojrzeli, powiedzmy, nie wiem, na amerykańskich kulturystów, co zaraz ktoś powie, że nie powinno się patrzeć na amerykańskich kulturystów, bo oni mają geny, bo to, bo to i tak dalej, ale
Mhm. Mhm. Zawsze powinno patrzeć na... Nie. Zawsze trzeba patrzeć na Amerykę, bo w Ameryce zawsze byli najwięksi i są nadal.
poza tym ja zawsze mówię, no, że zawsze trzeba patrzeć na lepszych, no to jednak jakby nie było, ci najlepsi trenują w bardzo podobny sposób przez wiele, wiele ostatnich lat.
Bardzo. Całe życie tak naprawdę.
Tak, ja Wam powiem szczerze, że e, taki trening typu split, e, przez cały okres moich startów trenowałem splitem.
Mhm.
E, nigdy nie trenowałem, e, mimo że teraz uważam, że full body workout, tak jak mówiłem na ostatnich tych, że uważam, że jest bardzo dobry, to jednak nigdy nie trenowałem full body workout za czasów jakby e, zawodniczych. E, zawsze trenowałem splitem. Oczywiście różnym splitem.
Mhm.
Kiedyś, wiecie, jak na, na samym początku był na przykład popularny to, co teraz jest push-pull legs, to też było kiedyś tak popularne. Ja pamiętam, że kiedyś tak trenował na przykład Kevin Levrone, tak kiedyś trenował Ron Love, którego bardzo też podziwiałem, nie wiem, czy kojarzycie, jak nie kojarzycie, to zobaczcie, Ron Love miał niesamowite bary mi się, i łapy, to mi się mega też podobało.
Mhm. Mhm.
Kto tak trenował? Lee Labrada trenował w ten sam sposób.
I, Hun- I Hunter też tak nadal trenuje. Hunter, czyli jego syn.
Tak?
Tak.
No, czyli jakby to też był split, tylko tyle, że się robiło trzy grupy mięśniowe na, na jednym treningu. Oczywiście jak się pojawił Dorian Yates, który był dla mnie, można powiedzieć, ikoną przez całe, e, przez cały okres startowy i tak dalej, on wprowadził taki czterodniowy split, czyli podział całego ciała na cztery dni i można powiedzieć, że takim splitem trenowałem przez większą część, że tak powiem, moich dni kulturystycznych. Natomiast przed zawodami jeszcze szedłem krok dalej i jakby dzieliłem sobie całe ciało nawet na pięć dni.
Mhm.
Czyli nie robiłem na przykład tam klatki z bicepsem, tylko robiłem sobie oddzielnie samą klatę i na przykład łapy innego dnia, innego dnia plecy, innego dnia barki i tak dalej, i tak dalej.
Ja tak samo. Mhm. Mhm.
Często też dzieliłem na przykład nogi na tylną część uda i czwórki osobno.
Czwórki, dwójki.
A to głównie przez to, że przed zawodami gdzieś tam mało tych kalorii, więcej cardio, więc nie miałem tyle prądu, więc y, wolałem się skupić jakby na jednej grupie, zamknąć to na jednym treningu.
Mhm. Czy ja do wszystkich, że tak powiem, zawodów też szykowałem się, to był właśnie albo trening typu split, albo push-pull legs, natomiast push-pull legs to też jest split, trzeba tak to nazwać, bo tak to po prostu wygląda. Natomiast split według mnie jest o tyle fajnym treningiem, że podczas jednej jednostki treningowej jesteśmy w stanie ten mięsień zajechać naprawdę bardzo, bardzo mocno, więc jeżeli mamy na jednym treningu po prostu tylko plecy i wykonujemy tylko plecy, ewentualnie jeszcze tam tył barku i ewentualnie jakiś brzuch, no to oczywiście jesteśmy w stanie te plecy przetrenować bardzo mocno. Natomiast Ja bardzo nie lubię generalnie łączenia mm, splita, znaczy tych ramion razem z treningiem klatki, czy treningiem barków, czy treningiem e, pleców, bo uważam, że jeżeli zrobimy bardzo ciężko plecy, to zrobić potem jeszcze ciężko łapy jest naprawdę bardzo ciężko, bo jednak te plecy to jest partia, która potrzebuje bardzo wiele obciążeń, potrzebuje bardzo dużej objętości, potrzebuje mocnej intensywności i tak dalej, aby tu, aby tu partię rozwinąć, więc oczywiście wykonywanie jeszcze kolejnej partii mięśniowej po treningu pleców jest bardzo ciężkie. To samo tyczy się na przykład klatki piersiowej. Jeżeli jesteśmy zawodnikami, którzy mają tą klatkę piersiową słabszą, jesteśmy w stanie podczas takiego splita na treningu klatki piersiowej skupić się na tej klacie bardzo mocno. Po treningu ewentualnie zróbmy ten triceps, bądź zróbmy ten ewentualnie biceps, w zależności od tego oczywiście od podziału, te podziały mogą być różne. Natomiast według mnie trening split jest naprawdę bardzo dobrym treningiem, bo ponieważ podczas jednej jednostki treningowej skupiamy się na jednej partii, jest ona przetrenowana naprawdę bardzo, bardzo mocno. No i oczywiście jest plusem to takim, tak jak Radek powiedział wcześniej, podczas okresu przygotowań do zawodów, gdy tego jedzenia jest mało, robimy klatę, wychodzimy, jemy, robimy później cardio i tak dalej, mamy zrobiony, zrobiony trening. I tak naprawdę i minusem jedynym takim tego jest to, że jesteśmy w stanie czasami trenować pięć razy w tygodniu, sześć razy w tygodniu, co z biegiem czasu może robić się męczące. Są potrzebne ewentualny deload, ewentualnie jeżeli jest to przygotowanie do zawodu, to oczywiście jest potrzebny taki ciężki, dobry mindset, aby, aby nadal to robić. Natomiast ja też jestem zwolennikiem typowego splitu, teraz trenuję push-pull legs, natomiast jestem po przerwie, powiem później dlaczego w taki sposób, a nie inaczej. Natomiast splitem notowałem największe postępy, były największe ciężary, były tak naprawdę największe postępy. No i według mnie split jest czymś, co, no, no jest to mój ulubiony system treningowy i tak naprawdę moje rozpiski głównie bazują również na splicie i na push-pull legs.
Tak, no ja tylko mogę dodać od siebie to, że e, tak naprawdę ten e, trening typu split jest trochę takim bardziej dla zaawansowanych e, treningiem.
Mhm. Dla osób świadomych, które wiedzą, jak trenować też, nie?
E, tak, no bo wiecie, bo jak, jak na przykład powiedzmy trenujecie coś raz na pięć, raz na siedem dni i skopiecie ten trening, to tak, tak, tak naprawdę macie tydzień w plecy, nie? Więc wiadomo, że ktoś, kto, kto robi splita, musi być świadomy przede wszystkim tych ruchów, tego, jak te mięśnie pracują i tak dalej, żeby, żeby wykorzystać taki trening.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że hipertrofia, czyli to, co cały czas mówimy o budowaniu mięśni, dotyczy jakby poszczególnych włókien mięśniowych, czyli patrząc sobie jakby na jakąś grupę mięśniową, chociażby na przykład na sam najszerszy, to nie jest tak, że, że jakby jednym ćwiczeniem wszystkie włókna będą tak samo pracowały, nie?
Mhm.
Czyli y, chociażby biorąc to pod uwagę, musimy robić trochę więcej niż jedno ćwiczenie, żeby optymalnie to zastymulować. Jeżeli mówimy o osobach takich początkujących, które, czy średnio zaawansowanych, które nie mają za bardzo nic, no to wiadomo, że można powiedzieć, że taki e, jedno czy dwa ćwiczenia robione na, na treningu załatwiają sprawę i tak czy siak jakiś ten bodziec będzie i będą rosły.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast im jesteśmy bardziej zaawansowani, tym jednak potrzebujemy większej takiej regionalizacji treningu.
Moc. Potrzebujemy te mięśnie też mocniej zajechać, zmęczyć, tak naprawdę dać mocny bodziec do wzrostu, nie?
Dokładnie, dokładnie. Więc no niestety y, uważam, że pod tym względem y, split robi jakby największą, największą robotę, nie?
No i ja teraz na przykład trenuję push-pull legs, troszkę to pozmieniałem, natomiast podczas jednej jednostki treningowej nie, właśnie jest klatka, barki, bez tricepsów, łapy robię na oddzielnym treningu, bo mam łapy chude.
Czyli można powiedzieć, że taki, taki split normalny, klatka z barkami, no to też to żaden push-pull.
Split, klata z barkami, później robię sobie plecy, tył barków, kaptury, czyli też w sumie plecy.
Tak.
Później robię nogi, natomiast nogi robię podczas jednego treningu, zawsze robiłem nogi na zasadzie czwórek, jeden, jednego dnia, drugiego dnia dwugłowe. Wcześniej też trenowałem dwugłowe razem z plecami, ale to było bardzo trudne, żeby zrobić dwugłowe, ciężko i plecy ciężko, ewentualnie, ewentualnie na odwrót. I jest oddzielny dzień ramion. Nigdy nie miałem dnia ramion oddzielnego, znaczy dawno, dawno temu miałem, natomiast teraz robię to po prostu oddzielnie, bo zauważyłem, że po klatce piersiowej, bo po klatce piersiowej robiłem zawsze biceps, już ten biceps robiłem tak, kurde, no ręka, rękę miałem zawsze dużą, więc tak coś tam pomachałem, coś tam porobiłem, ręka zrobiona, a teraz kiedy
Lee, Lee Haney na przykład robił biceps przed klatką. Robił biceps, bo miał słabe ręce, a potem robił klatkę, którą miał imponującą, tak.
biceps przed... I to, ale to jest dobre rozwiązanie tak naprawdę, wiesz, niektórzy robią...
Bo ona ci też nie wpływa jakoś negatywnie na to, na możliwości wyciskania, ale triceps już absolutnie nie.
Tak, tak, oczywiście na klatę. Mhm. Natomiast zauważyłem też bardzo mocno, jaka jest różnica obciążeń, kiedy robię samą klatkę piersiową na jednym treningu podczas splita, a gdy zaczynam na przykład od barków, a później robię klatkę. Już te ciężary na tej klacie uciekają.
No tak.
Wiadomo, że te, te barki pracują przy wyciskaniach, ale nie wiedziałem, że aż tak będą duże różnice, jeśli mowa o obciążeniu, co nie? Więc, więc tak to teraz podzieliłem i robię właśnie wtedy trening raz na pięć sześć dni, bo tak to wychodzi, nie? Czyli klata raz na pięć sześć dni, łapy raz na pięć sześć dni, bo trenuję trzy dni, jeden dzień wolny, dwa dni, jeden dzień wolny. No i według mnie taki system treningowy jak u mnie po przerwie jest oczywiście bardzo fajny, bo że tak powiem, ciężary nie są takie duże jak w takim prime, tak bym to nazwał, nie są takie duże wtedy, kiedy ważyłem sto czterdzieści kilogramów, to te ciężary były naprawdę bardzo spore. Natomiast teraz, kiedy jestem o dyszkę chudszy, te ciężary są delikatnie mniejsze, natomiast ze względu na to, że te ciężary są mniejsze, jestem w stanie tą partię mięśniową daną przetrenować częściej, co pięć dni, nie co siedem i tak dalej, bo, bo ja po prostu tak nie męczę. Więc oczywiście pamiętajcie, split jest dobrym rozwiązaniem, push-pull legs też jest splitem, tylko jest inny podział, na przykład do klatki dajecie barki, a nie do klatki triceps czy, czy, czy biceps. No i według mnie są to oczywiście bardzo dobry system treningowy i można powiedzieć dziewięćdziesiąt procent zawodników chyba na nich też bazuje, nie?
Tak, no jak mówię, jakbyśmy nawet sięgnęli tam gdzieś, mówię, pamięcią w tył, no to może nie, nie wszyscy zawodowcy trenują jedną grupę na, na treningu, chociaż na przykład podopieczni Charlesa Glassa, to, to myślę, że chyba wszyscy robią, robią w ten sposób.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast większość, myślę, zawodowców, e, tak cofając się tam do tych lat nawet dziewięćdziesiątych, to raczej robiło dwie grupy, może trzy grupy mięśniowe na treningu, to taki, taki maks, nie?
Mhm. Tylko wtedy też chyba była taka świadomość, że trzeba po prostu zrobić, zajechać, być na tym treningu, wiesz, tak naprawdę ciężko to przetrenować, nie?
Tak, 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 tak. No.
Był inny mindset. Teraz jest u większości osób, ze względu na modę, która jest w dzisiejszych czasach, widać, że jest coś takiego, że aj, może robię za dużo, aj, za duża objętość, a może to... Ludzie się boją, że robią za dużo. Jak ja zaczynałem trening...
Ja dlatego, ja dlatego zawsze mówię wszystkim, że, że teraz wiele osób jakby nie wykorzystuje swoich możliwości, bo nie trenują tak mocno, jak powinni.
Tak. Ja, gdy zaczynałem treningi, a to było lat dziesięć dwanaście temu, tak naprawdę, wiadomo, niby to było niedawno temu, ale tej świadomości jeszcze nie było takiej jak teraz. Nie było takiej wiedzy, nikt takich dwóch gości jak my nie, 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 nie siedziało gdzieś na YouTubie i nie gadali o treningach. Wtedy przychodziło się na trening i na biceps robiło się cztery ćwiczenia, po trzy, po cztery serie, no i szesnaście serii na biceps.
I tak naprawdę okej, świadomość nie była taka, że to szesnaście serii to było szesnaście w biceps, tylko prawdopodobnie połowa poszła w przedramię, połowie w barki i w kapturę od podnoszenia wszystkiego. Natomiast z drugiej strony, kto teraz zrobi szesnaście serii na biceps? Nikt, bo przecież to będzie za dużo, trzeba zrobić sześć.
Tak, tak, tak. Masz rację, masz rację.
Trzeba zrobić, trzeba zrobić sześć, czy trzeba zrobić osiem. A kiedyś się robiło szesnaście i jeszcze słabo bicepsem, a ręka rosła.
A kojarzysz takiego kulturysta Lee, Lee Priest?
No oczywiście, że tak.
No to ja też jak, jak, jak ja tam zaczynałem, tak, łapy miał fajne bary, tak.
Miał fajne łapy, miał fajne łapy. I na masie był taki strasznie mocno nabity.
A tak, no to on był właśnie zwolennikiem, że, że zawsze na każdą grupę, włącznie z bicepsami, z tricepsami, robił po dwadzieścia serii.
I miał łapy wielkie.
No i ogólnie był cały wielki, no naprawdę no, na, na tamte czasy był...
I zwróć uwagę, że tak naprawdę, zwróć uwagę, że jak wiele osób nadal, mimo tego, że jest to biceps, jest to triceps, są to małe partie mięśniowe, naprawdę dają dużo objętości na te łapy.
Tak.
Dużo objętości.
Ja, ja najczęściej właśnie mówię, to często na przykład dotyczy takich treningów właśnie push-pull, na przykład jak ktoś robi powiedzmy, nie wiem, całe plecy, tył barków i robi na końcu biceps, nie? No i wtedy często też widzę w programach, tam do mnie jacyś podopieczni nowi przychodzą i pokazują tam na przykład, że robi po plecach jedno ćwiczenie, tam na przykład modlitewnik, trzy serie na modlitewniku i koniec, nie? Ja mówię, no i mówię, dlaczego robisz tylko trzy serie, bo widzę, że masz chudą rękę, nie?
No.
No mówię, no tak, no mam słabą tą rękę genetycznie, a robię tak mało, no bo już pracuję przy plecach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No ja mówię, no to nigdy nie będziesz miał tej ręki dobrej.
Tak, i pamiętajcie, że jeżeli biceps pracuje przy plecach, a triceps przy klatce, a brzuch pra-, pracuje przy, też przy wszystkich tak naprawdę ćwiczeniach,
To można przejść do tego, że w ogóle nie, nie powinniśmy trenować większości mięśni.
najlepiej, no, no, no dokładnie, no najlepiej przyjść na siłkę, bo tak naprawdę idąc pracowały nogi, wiadomo o co chodzi, nie? Ale nie, no, nie ma czegoś takiego, że mięsień też pracuje przy plecach. No pracuje przy plecach, ale on nie wykonuje tego ruchu pełnego, to pierwsza sprawa.
Dokładnie, ale nie będzie, nie będzie takim limiterem tego ruchu, czyli wiadomo, że troszkę, jeżeli ktoś ma super genetykę, no ja mówię, ja mówię na przykład Łukasz Jurek, o którym już też tam kiedyś wspominaliśmy, nieprawdopodobne ręce.
Tak.
No to on tam kiedyś trenowaliśmy tak, że miał przez dwa lata w ogóle nie trenował rąk, miał zakaz.
Ja wiem, bo, bo, a teraz się śmiał, że będzie mnie gonił z łapami, ja mówię, że kto, kto tu kogo będzie gonił.
Tak.
Tak naprawdę ja miałem chyba w ręce mniej więcej pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem i Łukasz też pewnie podobnie, tylko tak. Łukasz przez dwa lata nie robił ramion, <laughs> a ta łapa była ogromna.
Dokładnie. No i on faktycznie jak tam gdzieś robił sobie te, te ręce, powiedzmy po jednym ćwiczeniu tam trzy cztery serie, to jemu to w zupełności wystarczyło, nie, nie potrzebował więcej.
No to spoko, nie? Tak, tak.
Ale jeżeli ktoś ma ewidentnie słabą grupę mięśniową i chce ją poprawić, no to niestety większa objętość jest wskazana.
Większa objętość bądź dwa razy w tygodniu i, i naprawdę powinno to pomóc.
Oczywiście tą objętość można rozpatrywać nie tylko jakby poprzez jeden trening, ale właśnie ja zawsze mówię w takiej skali tygodnia, najlepiej wtedy.
Oczywiście, tak.
Ja jestem, nie wiem jak ty, ale jestem zwolennikiem, że przy słabszych grupach mięśniowych warto je trenować częściej niż raz w tygodniu.
Oczywiście, że tak, no jasne, jasne.
No, ale mówię, no na pewno nie tam jedno ćwiczenie po trzy serie.
Tak, i też żebyście nie robili w poniedziałek pleców i w środę znów plecy, tylko zróbcie sobie plecy w poniedziałek, fajnie to sobie rozplanujcie, zróbcie plecy ponownie, nie, powiedzmy w piątek i to będzie dobre rozwiązanie, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, dziękujemy za...
Z drugiej strony też oczywiście wszystkiego dwa razy w tygodniu ciężko jest trenować tak na, na sto procent przy dużej objętości.
A czy jeżeli będziemy tre-, jeżeli będziemy trenować naprawdę świadomie i naprawdę będziemy pracować danym mięśniem, nie jesteśmy w stanie zrobić każdej partii dwa razy w tygodniu, a z drugiej strony jakby skupcie się na tym, że robiąc nawet nogi w poniedziałek, robiąc nogi znów w czwartek czy w piątek, no wydaje mi się, że jest to możliwe, aby powtórzyć ten trening, ale przez Tydzień, dwa tygodnie, bo tak naprawdę jeżeli dwa razy w tygodniu będziemy robić nogi, dwa razy w tygodniu będziemy robić plecy, jest to niemożliwe, aby zrobić naprawdę na sto procent, więc wtedy lepiej zrobić jedną jednostkę, ale bardzo ciężko i po prostu na niej się skupić.
Dokładnie. Dlatego e, split oczywiście nie dla wszystkich.
Mhm.
Myślimy, że bardziej dla takich świadomych osób, świadomych trenujących, bardziej zaawansowanych, takich, którzy potrafią wykorzystać konkretne ćwiczenia do konkretnego celu.
Tak, zaawansowanych. Dziękujemy bardzo. Widzimy się przy kolejnym materiale. Oczywiście komentarz, łapka, subskrypcja. No i co? Dawajcie znać w komentarzu, jak zawsze, co chcecie zobaczyć przy kolejnych materiałach. Będziemy to czytać i będziemy oczywiście o tym mówić. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Siemka.